Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj czwartek i taka aktualizacja po tych ostatnich deszczach, nie deszczach. Słuchajcie, no fajnie to wygląda, nie? Na, na pierwszy rzut oka wszystko suche, więc teoretycznie wszystko jest ok. Po prawej gala, po lewej golden. Natomiast z takich ciekawostek to zobaczcie, no drzewko wszystko ładnie suche, nie? Ale w środku, widzicie, w środku zwilżenie jest cały czas. Więc no nie wiem, no, czy to jest jakiś powód do paniki, czy nie jest powód do paniki. Myślę, że do paniki nie, tylko do jakichś decyzji, nie? Bo no mówię, było u nas przynajmniej, no to zdążyliśmy zabezpieczyć przed tymi ostatnimi opadami. Dzisiaj się szykujemy na kolejny zabieg. Okno pogodowe nam się trafia tak między osiemnastą a dwudziestą czwartą. Będzie chyba dobry moment na zabieg, bo bez deszczu i bez wiatru. No i tak jak widzicie, <clears throat> to, że sztuczny liść na stacji wyschnie, to nie znaczy, że nie ma zagrożenia, bo no, no tak jak widać na załączonym obrazku, no, w środku po prostu wilgoć się utrzymuje cały czas. Co prawda temperatura w granicach na ten moment jest u nas około dziewięć stopni na plusie. No ale, ale uważam, że, że nie wiem, że zagrożenie jest i no i trzeba tego pilnować, nie? Nie wiem, jak tam jest gdzie indziej. No tak jak tu widzicie, tu fajnie widać. To cały czas stoi. W środku tutaj tym bardziej, nie? Także to nie jest, słuchajcie, tak, że jak, jak stacja tam nie naliczy, no to, to nie ma zagrożenia, nie? Także niestety trzeba to kontrolować też samemu. No i tak to wygląda. No słuchajcie, wstępnie, no to tak jak widać na gali, no to wygląda to bardzo dobrze. Tutaj na tym młodym goldenie, na tej takiej, tutaj są trzy rządki tego, tak, tak bardzo gęsto sadzonego, no to tutaj z pąkiem jest słabo. Przynajmniej na razie słabo, no. Zależy też od drzewka. Ale myślę, że finalnie to, to i tak tego będzie wystarczająco, nie? Nareszcie odmian jak na ten moment też jest nie najgorzej. Zobaczymy po prostu, co, co, co tam w dalszej części sezonu z tego wyjdzie, no bo to dopiero się kwiecień zaczął. Tak naprawdę się dopiero zaczyna czas intensywnej ochrony, więc nie popadajmy tutaj w jakieś tam skrajności.
No na gali, no to widać, no już, już, już taka faza się trafia. Podobnie jest na Najdaredzie. Wiadomo, no Golden trochę spokojniej. Prince też, też już tam mocno, mocno rozwinięty. Także tak jak na, na ostatnim nagraniu wspominałem, no systematyzujemy my tutaj tą ochronę i, i próbujemy, żeby ona była tam w miarę szczelna, bo, no bo jest przekropnie, widzicie. Dzisiaj, wczoraj właściwie w prognozach miało być dzisiaj fajnie. Mieliśmy w ciągu dnia robić zabieg, no a niestety, jeżeli chodzi o wiatr, no to by było super, bo, bo po prostu wszystko stoi. A no, no mamy co chwilę, co, co pół godziny, co godzinę jakiś tam delikatny opad, dlatego ta decyzja, że po prostu przeczekamy to do wieczora i, i wieczorem coś tam, coś tam będziemy atakować, nie? Co do doboru środków, no to tak jak mówię, to już jest indywidualna sprawa każdego, ja się tu nie chcę wypowiadać, bo no mówię, jakiś każdy ma swój, swój plan, swoją strategię na to wszystko, więc nie chcę tutaj robić zamieszania, bo, no bo to jest niepotrzebne, nie? Mówię, każdy, każdy sam podejmuje decyzję w zależności od tego, co, co tam się u niego w sadzie dzieje i no i tyle, nie? Także tak na ten moment to wszystko wygląda. No i tyle, słuchajcie, cóż tu, cóż tu więcej. Nie ma sensu, myślę, przedłużać. Także walczymy. No i czekamy, co, co nam pogoda dalej przyniesie, bo w weekend znowu jakieś dosyć wysokie temperatury w prognozach, tam nawet gdzieniegdzie do dwudziestu siedmiu, więc robi się ciekawie, jak na tą porę roku, jak na ten moment. No i tak jak mówiłem, zobaczymy po prostu, co, co przyniesie dalsza część sezonu. Także słuchajcie, ja nie przedłużam, nie zanudzam. Widzimy się przy kolejnej okazji. Także pozdrawiam Was serdecznie i udanej ochrony wszystkim życzę. Narka, hej!